Tym razem zdefiniujemy kolory. Kolory przypisane do wierzchołków. Na przykład tutaj trzy kolory: czerwony, zielony, niebieski. To są te kolory. Czerwony, zielony, niebieski. Następnie przeładowujemy je do buforu razy 4, gdyż to są bajty. Następnie w teksturach nic nie zmieniamy. W kolorach dodajemy następną macierz kolorów, tak jak przedtem. Wierzchołki, tekstura, teraz kolory. G, C, W. Akurat tak mamy zdefiniowane to wierzchołki trójkąta. Rysujemy je po kolei, kręcąc się zgodnie z wskazówkami zegara. To jest CW. A CCW no to w przeciwną stronę. Jeśli są wierzchołki, je po kolei rysujemy. Znów kolory dodajemy wskazanie na bufor, który żeśmy tu wcześniej zdefiniowali, analogiczny do buforu na tekstury i na zwykłe wierzchołki. I wskazanie na ten bufor jest oczywiście tutaj, różnią się one nazwami, te funkcje. W końcu rysujemy z triangle strip, czyli łączymy ze sobą trójkąty, te wierzchołki, których jest podzielić przez 3, bo mają 3 współrzędne. Jest akurat 4 są, tak? Sprawdźmy, czy to działa. No i tutaj są 4 kolory, tak? Jak one były tam po kolei? Czerwony, zielony, niebieski. Czerwony, zielony, niebieski, zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. I znów czerwony, zielony, niebieski, czerwony, zielony, niebieski.